Poczytajmipl.
Ludwik-Słuchacz. W najciemniejszym zakątku lasu Ech, gdzie drzewa wyciągały swoje konary ku niebu, a gwiazdy spoglądały ciekawie na ziemię, żyła sowa o imieniu Ludwik. Jego pióra były w odcieniach delikatnego brązu i beżu, a lśniące oczy patrzyły z głęboką mądrością. Ludwik nie był zwykłą sową. Był czujnym strażnikiem wiedzy oraz opiekunem najskrytszych tajemnic lasu. Co noc, gdy stworzenia leśne zbierały się na polanie, Ludwik dołączał, słuchając uważnie opowieści i doświadczeń, którymi się wymieniały. Wierzył w moc ciszy, w siłę, która tkwiła w słuchaniu, prawdziwym słuchaniu wszystkich głosów wokół niego. Jednak Ludwik miał pewną cechę, która była charakterystyczna dla tego gatunku. Jego lot bowiem był tak cichy, tak absolutnie bezszelestny, że jego nagłe pojawianie się na spotkaniach często powodowało przestrach i rozpraszanie się wrażliwszych istot. Nie miał złych zamiarów, ale jego ciche pojawianie się czasem wzbudzało lekki niepokój podczas nocnych zgromadzeń. Pewnej nocy miało się odbyć zebranie wielkiej wagi. Zwierzęta miały omówić zmieniające się pory roku i przygotowania, które trzeba podjąć przed nadchodzącą zimą. Ludwik, pojawiając się jak zawsze bez najmniejszego odgłosu, wywołał zamieszanie, które zakłóciło przebieg spotkania. Pośrodku tego chaosu Ludwik zrozumiał negatywny wpływ swoich bezgłośnych skrzydeł na inne stworzenia. Postanowił rozwiązać w jakiś sposób ten problem, które sprawiało jego bezszelestne poruszanie się. Ludwik wzniósł się w nocne niebo, a jego umysł pracował tak szybko jak jego skrzydła. Zdecydował poprosić o radę mądrą starą wierzbę, której szumiące liście uspokajało wiele zaniepokojonych stworzeń. Korzystając z podpowiedzi wierzby, Ludwik stworzył plan. Na kolejnym zebraniu, zanim dołączył do siedzących w grupie stworzeń, Ludwik delikatnie potrząsnął gałęzią wierzby, wydobywając miękki, kojący dźwięk, który zwiastował jego pojawienie się.
Gdy podlatywał do zebranych, ogłosił swoje przybycie delikatnym hu, a wszystkie stworzenia poniżej spojrzały w górę i z uśmiechami powitalnymi spojrzały na niego. Już nie były wystraszone. Ich serca były otwarte, pozbawione lęku i gotowe do dzielenia się. Noc po nocy stworzenia przyzwyczajały się do nowego zwyczaju Ludwika. Jego hu i szum liści stały się tak samo częścią zebrania jak dzielone historie. Wszystkie stworzenia doceniały troskę Ludwika, który nie chciał wprowadzać niepokoju do wspólnych posiedzeń. Od tej pory zebrania kwitły, a stworzenia ze wszystkich zakątków lasu przynosiły swoje spojrzenia i śmiech, swoje troski i radości. Polana stała się miejscem, gdzie głos każdego mógł być wysłuchany, od najmniejszego owada po największego jelenia. Ludwik, cicha sowa, stał się Ludwikiem słuchaczem, ważnym elementem nocnych spotkań. Jego zachowanie było dowodem empatii, przykładem na to, że zrozumienie zaczyna się nie od mówienia, ale od obserwowania i słuchania. W spokojnym zaciszu lasu Ech, gdzie każde stworzenie miało swoją historię, a każdy szept był inną opowieścią, Ludwik w swojej dziupli odpoczywał z zadowoleniem. Cieszył się, że delikatne hu, które oznajmiało jego pojawianie się, teraz było częścią chóru nocy, symbolem zaufania i troski cichych skrzydeł. Koniec.